Nie na Tinderze. Ale, ale szczerze, szczerze, miałem Tindera i tam są takie kurwa głupie szony, że coś tam zagadujesz do nich, a one jednym słowem w ogóle odpisują.
Ja wstawię.
Ja mówię, ty kurwa jebany, co ty sobie wyobrażasz, że jednym słowem mówię, o...
Co ty mówisz, że miałeś?
No właśnie to są kurwa głupie kurwy na tym Tinderze.
Miałeś
U, to usuwam tą, a, usunąłem już dawno tą aplikację, tam są takie kurwa prześciane mózgi, laska wiesz, kurwa, sobie myśli, że ona może wszystko, a ona co na chuja może? I wiesz, ja tam coś tam wiesz, za, zagaduję w, y, full wiadomość trzysta znaków, a ona odpisuje jednym słowem. Ja mówię, ty kurwa, umawiam się z tobą tylko dlatego, żeby ci wyjebać sierpa kurwa w piąstkówce! Ty kurwo jebana! I wiesz, walę jej sierpa w piąstkówce, ona pada na placu solnym, a ja ła kurwa dalej łapię Pokemony, rzucam poke- Pokebola, kurwa Great Balla podkręcam psiu, w Pokemon Go, łapię Snorlaxa i Snorlax wpada do mojego Pokemona, mówię, je, je.
Dobra, wyjdź. Mamy filmik! Mój.